Który to klucz?
Nie wiem.
Ten? Ten wygląda taki.
Przecież to jest na kod. To było cały czas otwarte?
Czarny Jack, czarne słońce, czarny Balenciagi, Dolce. Ile suko bym ci dał, żeby móc zapomnieć. Nie fitujesz ze mną, mała byłaś jak te sprane trampki. Nic już teraz nas nie łączy, na mych nogach mam wetmansy, wiesz. Mogliśmy zwiedzić cały świat we dwoje, a po tobie w moim sercu.
Po co budzicie mnie o 6 rano?
Nie przeszkadzaj.
Hej!
Siemka, po co mnie budzicie o 6 rano?
Chciałem się tylko pożegnać.
Marek, kochanie, mam dla ciebie niespodziankę.
Pożegnać?
Tak, ja już wiem o tej niespodziance, ponieważ dzisiaj raz na zawsze zostawiamy to miejsce w niepamięć, ponieważ wraz z moją najukochańszą dziewczyną wyprowadzamy się.
W końcu spełniło się moje marzenie. Ja i to znaczy Marek, zamieszkamy razem.
Wyprowadzamy się stąd raz na zawsze. Tam masz kozy, karmić się codziennie o 19 owsem, mają mieć stały dostęp.
Co? Ale on jedzie z nami.
On nie jedzie z nami.
Jedzie z nami.
Stały dostęp do wody i czasami
Już.
A kto będzie ci montował filmy?
trawę.
Z kim będziesz robił muzykę?
Montażysta. Ja nie robię muzyki, ja robię filmy.
Ale... No nie, no on musi jechać z nami.
Ale po cholerę ci on. Ale my tam wyjeżdżamy, żeby się go pozbyć, żeby pozbyć się problemów, żeby pozbyć się tego śmiecia.
Ja chętnie przejmę tą chatę, Marek.
No właśnie.
Nie, ale kamerzysta.
Co?
No zobacz, jaką chatę będzie miał.
Nie.
A my będziemy mieszkać sobie w wieży.
Nie, on ma jechać z nami.
Bo...
Bo... Nie wiem, no po prostu ma jechać z nami. Ja jestem twoją dziewczyną i skoro mnie kochasz, to dostanę to, czego chcę.
Serio?
Tak. Albo jedzie kamerzysta, albo zapomnij o wspólnym mieszkaniu.
Ale... No to ja sam pojadę, prosto logiczne.
No to ja zostanę tutaj z kamerzystą.
No chyba sobie jaja robisz, dziewczyno.
Cały dom dla nas.
No ty żartujesz sobie ze mnie? W tym świecie chcesz zostać?
No bo...
No nienormalna jesteś.
Nie mów tak do mnie.
Możecie się uspokoić. Po pierwsze, ja nie wiem, o co chodzi. Budzicie mnie o 6 rano.
No wyprowadzamy się.
No tak, ale patrz, ten frajer robi. To znaczy, kochanie, po prostu poniosło mnie, ale zrozum, nie chciałam tak powiedzieć, ale naprawdę musimy go zabrać. Bez niego to nie to samo. Będą gorsze filmy, mniej wyświetleń, fame się nie będzie zgadzał.
Okej, on dojedzie do nas za 2 dni, okej? Za 2 dni dojedzie, nie?
Za 2 dni?
Tak, jutro masz być.
2 dni sam na sam z nim.
Jutro będzie.
No dobrze, zniosę to jakoś.
Jutro, tak?
Mhm.
Dobra, świetnie. Także co?
Idealnie.
Kamera jest chyba moja, tak?
Wiesz, kamerę, ja idę.
Dobra. Pamiętasz, jak karmić kozy?
Pamiętam, pamiętam.
W końcu.
Zresztą wiesz, służący będzie przyjeżdżać i będzie karmić te kozy.
Dobra, to widzimy się nigdy. Pa, pa.
Na razie.
Kochanie, to jest naprawdę całe twoje?
Tak.
Zobaczcie, jakie to jest potężne.
Misiu, teraz już nasze.
Nasze?
Będziemy tutaj mieszkać na zawsze.
Zajebiście. W końcu się uwolnię od tych wszystkich debili i będziemy mieszkać tutaj.
Dokładnie. Zobacz.
Ale to jest wszystko w środku urządzone, czy jak?
Tak.
Aż do samej góry.
Zobacz, mam wieżę, no w końcu dla księżniczki, którą jestem.
A mogłabyś stanąć obok, żeby było porównanie? Ale to jest cholernie duże. No, zajebiste.
Super, co?
Jesteś najukochańszą dziewczyną, jaką tylko mogłem sobie wymarzyć. Naprawdę kocham cię bardzo mocno.
W końcu znalazłeś kogoś na swoim poziomie, a nie tamta jakaś lambadziara leciała tylko na twoje pieniądze.
No tamta to była skończona idiotka i puszczalska szmata, także wiesz.
Wiesz, że ja taka nie jestem, po prostu wiesz, te zakupy to ja chciałam, żebyś mi udowodnił, że ci zależy, a wiem, że jak bardzo kochasz pieniądze, więc jeśli to zrobiłeś, to naprawdę twoje uczucia do mnie nie wygasły.
A ile to kosztuje? Czy nie chcesz mówić?
Oj, lepiej nie.
Dobra, otwierasz czy jak?
Tak, już tylko wyjmę klucz z torebki.
A tam urządzone jest w środku wszystko z tego, co widzę.
Tak, tak.
Ale zajebiste. Będziemy tutaj mieszkać.
Marek, zostawiłam klucze w domu.
Potężne. A to obok to co jest? Co mówisz?
Nie mam kluczy, zostawiłam klucze w domu.
Jak w domu?
W domu, zapomniałam spakować, są na kanapie. Dzwonię do kamerzysty, nie.
Aha, to wracamy? Nie, nie dzwoń.
Zostaw.
Ale po co? Po co dzwonisz?
Halo, kamerzysta?
Klaudia! Klaudia! Weź odłóż ten telefon, słyszysz?
Ej, słuchaj, bo ja z Markiem jestem już na miejscu, ale nie wzięłam klucza.
No nie dzwoń.
Stawiłam go chyba na stole albo na kanapie w salonie.
Nie dzwoń do niego, słyszysz?
Mógłbyś Marek, idź!
Weź, daj ten telefon. No nie dzwoń.
Mógłbyś przyjechać?
Pojedziemy po ten klucz. No nie dzwoń po tego debila.
Tak?
Specjalnie tutaj się przeprowadzamy. Weź, odłóż ten telefon.
Marek, nie przeszkadzaj. Okej, to dziękuję.
No ale po co on jest ci potrzebny?
Okej, pamiętaj, jesteś najlepszy. Pa.
O co ci chodzi, dziewczyno?
Marek! O nic, przywiezie nam. Jezu, kamerzysta jest jedyną ogarniętą osobą z tej ekipy, no poza mną oczywiście, i on zaraz to przywiezie, tak?
Ale mogliśmy sami pojechać.
<sighs> Ale po co mamy znowu tam wracać?
Bo specjalnie przeprowadzam się tutaj, żeby nie mieszkać z tym debilem. Skoro już to nagrywam, to powiem jeszcze o jednym, ponieważ mam podejrzenia, że ta oto pani jest podrywana przez kamerzystę. Dlaczego mam takie podejrzenia? Ponieważ wyprowadziliśmy się tutaj, tylko i wyłącznie po to, żeby mieć spokój od tego frajera kamerzysty. A teraz ta dziewczyna zadzwoniła do niego. I niech mi ktoś wytłumaczy, o co chodzi. Czy on chce mi odbić kolejną dziewczynę? No właśnie, jest problem. I co, frajerze?
Ściągacie mnie z drugiego końca Polski, żeby przywiózł klucze?
Mendo głupia. Po co tutaj przyjeżdżałeś? Po co tutaj przyjeżdżałeś?
Z drugiego końca Polski, żeby przywiózł klucze, łap pustaku.
Po co przyjeżdżałeś, powiedz?
To jesteś chyba śmieszny, podnieś to.
Proszę cię, dziewczyno.
Możesz iść już stąd? Ja chętnie te klucze
Posłuchaj, jesteś tym
Marek, podnieś je.
podniosę, naprawdę.
pustakiem.
Dziękuję, kochanie.
No i co? Możesz już jechać.
Nie, kamerzysta zostaje!
Ona na siano leci. Słyszysz? Ona na siano leci.
On zostaje z nami, mówiłam ci.
Nie mów tak o mojej dziewczynie. Twoja na siano leci.
Dobra, ja stąd idę.
Prostytutka. To co?
Kamerzysta, wróć!
Który to klucz?
No ej, no wróć! Kamerzysta!
Ty, a tobie się coś nie pomyliło?
Ale o co chodzi?
No chodź, no, czemu mieszkać z nami?
Ej, nie pomyliło ci się coś, dziewczynko?
Marek, ja chcę jechać, serio.
Rozmawialiśmy o tym, tak?
No to jedź, na co czekasz?
Nie, on ma wrócić.
No to niech wraca.
No to jedź z nim i ja zostanę sama.
No ej, kochanie, a ja klucze twoje.
Nie! Albo będzie tak, jak ja chcę, albo nie będzie wcale.
A na ile ma zostać?
Na zawsze? Kamerzysta! Kamerzysta!
O co ci chodzi, dziewczyno? Serio będziesz tak za nim biegała?
Tak! No zaczekaj! No zaczekaj!
Dobra, chodź, frajerze, film nagrasz.
Mieliśmy zostać razem.
A czemu na mnie łapie za rękę?
To...
Czemu twoja...
Przestańcie, film nagrasz, tak?
Ja mogę nagrać.
Nagramy dzisiaj film z naszego nowego mieszkanka, ale dasz nam spokój już, tak? Co by się nie działo, co by się nie działo, masz nie przyjeżdżać, tak?
Ale przecież ja nic nie robię, człowieku. Przywożę ci klucze z drugiego końca Polski.
Bo ja nie wiem, o co chodzi. Co ty jej nagadałeś?
Ja nic nie mówiłem, człowieku.
Co jej podałeś?
Nic.
Jasne, jasne. Nie zachowywałeś się normalnie tak.
Ty, ale chatę to ty masz niezłą.
Wiem.
Teraz też jest moja, nie twoja.
Wystarczy miejsca dla nas wszystkich.
Gruba.
Każdy może mieć nawet swoje piętro.
Zrobisz mi miniaturkę do filmu?
Co?
Zrobisz mi miniaturkę do filmu?
Nie da się, Marek.
No to stań tam, ja tutaj stanę. Chodź, zrobimy miniaturkę do filmu.
Ale nie da się, Marek. Ta wieża jest za duża.
Ale stań tutaj, zobaczysz, będzie dobrze.
To chyba od dołu. Dobra, Marek, już jestem ustawiony.
To zrobimy taką miniaturę, że się całujemy i będzie napisane, że nasz nowy dom.
Co?
No chodź, chodź.
Nie.
O co chodzi? Jakby przed chwilą się normalnie z nią całowałaś.
No nie. Dobra, ale nie przy nim, tak?
A co za różnica, czy przy nim, czy przy kimś innym?
No bo po prostu nie chcę, zrozum.
To co, mam tu klęczeć, czy nie mam klęczeć, bo już nie wiem.
Aha.
Kamerzysta! Jezu, przez ciebie się pobrudził, będziesz mu prał te spodnie.
Ale przed chwilą byliśmy zresztą u jednego naszego kolegi, normalnie się z nią całowała, a teraz wielki problem. Masakra. Który to klucz?
Nie wiem.
Ten? Ten wygląda taki.
Przecież to jest na kot.
To było cały czas otwarte?
Co?
Ona cię oszukała, Marek. Po co ja jechałem co?
Co to działa?
Zostawił, służący nie zamknął.
No jasne, że działa.
Służący tutaj był ostatnią osobą i on nie zamknął drzwi.
Oszukała cię, Marek, słyszysz? Ja przez całą Polskę jechałem, żeby ci te klucze przywieźć.
Co? Czekaj. Zaraz wracamy. O co jej chodzi? Zaraz jeszcze zebrało się przez te 3 godziny masę dzieci. Taki jestem sławny. Dobra, a o co jej chodzi?
Nie wiem, nie mam pojęcia, Marek. To jest chore, nie? Każe mi przez całą Polskę.
Czy może się pomyliła? Pomyliła się chyba, tak?
No chyba tak.
No. Robimy zaraz wielki przegląd mojego nowego domu. Ale serio, musisz stąd iść.
No dobra, nagram, to tylko idę.
No bo widzisz, jak ona się zachowuje.
Nagram i jadę stąd.
Ale o co jej chodzi tej dziewczynie?
Nie wiem.
Bo ona dziwnie się zachowuje przy tobie.
Nie wiem, nie mam pojęcia, Marek.
Ale ja po prostu nie chcę, żebyś tutaj był. Możesz zrobić to dla mnie i sobie stąd pojedziesz?
Dobrze, nie będę. Tak, pojadę.
Super. Tylko nagrasz mi tutaj room tour, tak? Tak to się mówi?
Dobra, chodź.
No. A to czekaj. Przynieś coś do picia.
Ja mu dam wodę z kranu specjalnie dla Mareczka. Za to, że
Woda z kranowca do Marka.
się oblałem.
No chodź.
A co ty robisz?
No misiu.
Ale co ty robisz?
No chodź.
Jestem cały oblany.
Nieważne.
Ale ja mam dziewczynę, co ty robisz?
Już przestań. Zobacz, co dla nas kupiłam.
Dla nas? To chyba ty jesteś z Markiem, a nie ze mną.
Tak. Oj, dobra, po prostu to się rozwiąże później, tak?
No nie, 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 że się rozwiąże później. Ty jesteś jakaś dziwna dziewczyno.
Dalej nie porozmawialiśmy wtedy, tak?
No, ale kiedy?
Pamiętasz wtedy w nocy? No to mieliśmy dokończyć tą rozmowę i...
Ty mi weszłaś do łóżka? Ty jesteś normalna?
To nie było tak.
Ale ja mam dziewczynę.
Jezu, dobra, możesz mieć lepszą, nieważne. To ta czy inna zresztą. Proszę cię, Karolina tylko leci na twój hajs, każdy to wie. A możesz mieszkać tutaj ze mną w moim pałacu.
Podziękuję.
Okej?
To, co się dzieje tutaj, to jest jakaś patologia, że Marek tego nie widzi, że ta dziewczyna jest jakaś upośledzona, to jest tragedia. Muszę zadzwonić do Karoliny i powiedzieć jej o wszystkim, bo no tak to nie może wyglądać. Niech ona coś na to poradzi, bo ja już nie wiem, co poradzić.
Halo?
Cześć, kochanie, w domku jesteś? U mamy?
No tak, u mamy. Odkąd mnie zabrała, nie pozwala mi praktycznie wyjść.
I co, nie uda ci się wyrwać?
Myślę, że może być ciężko, ale dla ciebie się postaram.
No bo słuchaj... Okej, w każdym razie pojechaliśmy razem z Markiem, znaczy ja przywiozłem im klucze, bo nie mogli się dostać do domu, tutaj do domu jego ex...
Jakiego domu?
Nie, do ex-dziewczyny, jego.
Jakiej ex dziewczyny?
No do jego ex-dziewczyny, przywiozłem im klucze.
Do tej szmaty? To jest jej chata?
No oni tam razem zamieszkali i ja kazali mi klucze przywieźć.
No kurde, człowieku, i co? I ty tak sobie po prostu do nich przyjechałeś, tak?
No właśnie chciałem o tym z tobą porozmawiać.
To przyprowadzasz się może jeszcze do niej też? W trójkącie, kurczę.
Ale... Co?
No trójkącik sobie załóżcie, no kurde, zdradzasz mnie z tą zdzirą? No człowieku.
Ale ja ciebie nie zdradzam!
No, na pewno nie.
No przysięgam ci, nie zdradzam cię.
No kurczę, patrząc tej dziewczynie w oczy, to ja się mogę spodziewać tylko jednego.
Ale no przysięgam ci, że cię nie zdradzam.
Co? Ja naprawdę nie wiem. Ja zaraz tam będę, kurde. Już tam jadę.
No ale przysięgam ci, że cię nie zdradzam. To słyszeliście? Że jej nie zdradziłem. Ja mam przesrane życie. Chciałem dobrze, widzieliście, że chciałem dobrze. Chciałem jej powiedzieć o wszystkim, a ta wioska o zdradę. Kurde.
Nagrywamy to czy co?
Marek, to chodź, zobaczymy całą wieżę.
No to chyba od początku robimy, tak? Odtąd, czy co? No od wejścia w takim razie.
Nie wiem, no.
Dawaj. Co jest?
Nic.
No co jest? O co ci chodzi znowu?
Co się stało? Jesteś smutny.
Nic się nie stało.
O co ci chodzi?
Wszystko okej.
Dlaczego jesteś smutny? Płakałeś?
Nie, nie, wszystko okej.
No słyszę.
O co chodzi?
Nic się nie stało. Dobra, nagrywajmy.
Kamerzysta. Dobra.
To, tak?
Mhm. To co, zaczynamy?
Oto jest nasz nowy dom, wieża. Zapraszam. Także tutaj za tymi drzwiami co jest?
Pierwsza łazienka.
Pierwsza łazienka. Ale tu jest świetnie.
No.
Ale tu jest zajebiście.
Jak wysoko te schody idą, Marek?
Do samej góry. Tak czy nie?
Tak, tak.
Ja nie byłem jeszcze na górze, ale z tego co się orientuję, to są do samej górze.
Piękny widok.
Tutaj jest kuchnia i jadalnia, jak widać. Tutaj taki mały salon, ale to dopiero początek tej wieży. Mam rozumieć.
Dokładnie.
Dobra, bo ja nie wiem, co tutaj się zbytnio znajduje.
Chodź, idziemy do góry.
O co ci chodzi?
No nic.
Czemu tak nosem robisz?
Nic. A co jest na dole?
Chodź pierwszy.
Na dole?
No.
Nie, nie Marek, nie, nie idź tam.
O cholera, ale grubo!
Nie, nie, Marek.
Co, nie może być na filmie?
Nie, po prostu idź do góry.
Ale grubo! Później tam pójdziemy.
Nie, nie pójdziemy tam. Znaczy, my pójdziemy z kamerzystą.
I co, te schody do samej góry, tak?
Tak, idź, idź.
Jezu.
Ile jeszcze się idzie? No ja już wysiadam, nie?
Dalej, dalej.
Bo się nie dało.
O, jeszcze tylko dwa piętra, no, damy radę.
Jezu, ile tych schodów jeszcze?
To już chyba, tak, to już chyba wszystko, tak?
O, już jesteśmy.
Jesteśmy, dawaj, dawaj. No.
Tutaj jest druga łazienka.
Ale grzyba czuć trochę.
A ile mi piętro minęliśmy w ogóle?
Ile? Dwa, trzy?
4?
No tam cztery drzwi widziałem jeszcze.
A, no dobra, dużo tego jest.
A tutaj jest chyba największe pomieszczenie, bo to jest po prostu za samej górze. O, jak ładnie. Tutaj cały czas mieszkałeś, tak?
Tak.
No to ładnie miałeś tutaj.
Czemu mieszkasz w wieży w ogóle?
Bo jestem księżniczką.
No, moją księżniczką.
Tak, tylko twoją, kochanie.
O, jak fajnie.
No, tutaj będę mieszkała z kamerzystą. To znaczy z tobą, Marek.
Ze mną, ze mną, kochanie.
Dobrze, tak, tak.
A tutaj co jest?
No, tutaj w sumie pokój dla gości.
O, jak pięknie. Czyli nie dla niego. On pójdzie tam na sam dół.
Tak, ze mną.
Nie.
Tak.
On pójdzie sam na sam dół.
Nie, idź.
Tam, gdzie nie pozwalasz wejść. O co ci chodzi?
No nic, nie interesuj się.
Znaczy, ja bym chciał już jechać, Marek, nie?
Jedź, proszę bardzo.
Nie, zostań!
No jak to ma zostać? Gdzie on zostanie?
Całe piętro jest dla niego.
Nie ma miejsca dla niego, co ty?
Jest.
No, my będziemy spać tutaj, tak?
No właśnie, a cała wieża jest jeszcze wolna, więc co mamy tutaj robić sami?
No, będziemy...
Ja będę się bała w nocy, no Marek.
No przecież ze mną będziesz w nocy, tak?
No ale to jest za mało osób. Nie, kamerzysta zostaje z nami.
Ja zaraz będę jechać, nie?
Jedź, jedź.
Marek, nie ma miejsca, usiądź na kanapie.
No jak to nie ma miejsca? No, kochanie, o co ci chodzi? Cały czas jakiś problem.
Jeszcze coś mam wam nagrać, czy mogę już jechać?
Nie, idź, możesz iść.
Nie, kamerzysta, zostań. W ogóle dlaczego jesteś smutny? Miałeś powiedzieć.
Co cię interesuje ten człowiek?
No bo widzę, że jest smutny. Ja nie jestem taką egoistką jak ty, Marek.
Ale on przyjechał tutaj utrudniać nam.
To jest twój przyjaciel, tak? Powinieneś się zainteresować, co się stało.
Nie jest moim przyjacielem. Ech.
No powiedz.
Halo?
Idziesz stąd czy co?
Halo, no wiesz, no tak sobie siedzę w domu.
O, Karolinka dzwoni.
Tak sobie myślę, rozmyślam nad tym wszystkim i stwierdzam, że tak naprawdę to jesteś gówno warty, wiesz?
Jezu, znowu ta blachara.
Ale dlaczego?
<laughs> Dlaczego ty się jeszcze pytasz? Non stop mi dajesz dowody na to, że mnie zdradzasz.
Ale ja ci nie zdradzam!
Człowiek! Z tą laską!
Ale ja ci nie zdradziłem nigdy!
Twarda ex, naprawdę? A te dowody cały czas?
Ale jakie dowody?
A szminka na szyi?
Jaka szminka?
No jaka szminka, no człowieku?
Przecież żadnej szminki nie było!
Szanujmy się, szanujmy się choć trochę.
Ale ja przepraszam, naprawdę nie było.
Kurde, nawet takimi perfumami non stop pachniesz.
Oj, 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 tak mi przykro. Dobra.
Ja nie wiem, co to jeszcze coś ci to podrzuca, czy co, ale...
Pa, pa. Do widzenia.
Dobra, skończ tą rozmowę, nie mam ochoty tego słuchać.
Idź stąd. Żegnamy, tak?
No nie płacz.
No to co, jeszcze ma dzisiaj zostać?
Tak.
Ale no to nagrywaj mnie, tak? Czy co? Bierz tą kamerę i nagrywaj mnie.
Daj mi chwilę.
No kamerzysta, zrób coś, no zobacz, on jest smutny.
Trzymaj, bierz tą kamerę, mnie nagrywaj, słyszysz? No bo zaraz ja będę ciebie nagrywał. No co za debil, z takim to się nie da dogadać.
To wszystko przez tą szmatę.
Dobra, nagrywasz mnie czy co? No co za menda.
Zobacz.
Zaraz nagram, okej?
Zobacz, z kim ty jesteś.
Daj mi chwilkę.
Porażka.
A dobrze, że ci tak zrobiła, dobrze, bardzo dobrze. Bo zasłużyłeś na to. Mówiłem, mówiłem, że to nie jest dobra dziewczyna. Mówiłem, że to jest szmata nic nie warta. Wiedziałem, że tak będzie, tak?
Właśnie, lata od jednego do drugiego, tak?
No. I co teraz? Z niczym zostałeś. Zobacz, jaką ja mam piękną dziewczynę.
No właśnie.
A ty co? Nic nie masz.
A ty co, kamerzysta, też byś mógł.
Właśnie. Znaczy nie tą, ale inną.
Nie twoja sprawa, Marek, nie wtrącaj się. Nie bądź smutny, daj spokój, ona nie jest ciebie warta. Możesz zamieszkać z nami, jest dużo miejsca. Tutaj jest pokój dla ciebie.
Poczekaj, tylko kamerę odłożę.
Hej. Naprawdę, to nie ma sensu. Zobacz, zraniła Marka, teraz rani ciebie. Wasza przyjaźń jest ważniejsza od takiej nic nie wartej wywłoki. No kamerzysta.
No proszę, no nie dotykaj mnie.
No przestań. No chodź.
A co ty robisz?
No chodź.
No nie, ja mam dziewczynę.
No kamerzysta. No ale co z tego?
No mam dziewczynę, nie mogę nic takiego zrobić, no co ty? To, że nie wykorzystuj tego, że ja...
Marek się nie dowie. On był moim pierwszym chłopakiem, ja go kochałam, ale nie wybaczę mu tej zdrady z taką Karoliną.
Ale to nawet nie chodzi o Marka. Jeżeli mam zostać, to musisz wyjść.
Dobra, idź sobie do tej d***ki.